Praskie audiohistorie.
Przystanek Ząbkowska.
Podcast Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi.
W styczniu obchodzimy bardzo ważne święta: Dzień Babci i Dzień Dziadka. Z tej okazji wyszukałam w Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi dwa nagrania. Jako pierwsza swoich dziadków wspomina pani Wanda Iłecka, urodzona w 1914 roku. Jej dziadkiem był Leon Ogórkiewicz, właściciel fabryki ślusarskiej, parcela między Brukową, dziś Okrzei, a Krowią. A babcia Maria wychowywała dziewięcioro dzieci.
Dziadek ze mną chodził w pole, to jeszcze pola były, to chodził z laseczką i opowiadał różne. Babcia miała tyle tych mamek, tyle miała <laughs> tych różnych, tam cały dom był ludzi. Bardzo kochani byli, bardzo kochani. Pamiętam, dziadek tak się mną ciągle, żeby Wandzia, żeby Wandzia. A w ogóle mi mówili, jak była mała Dziudzia. Dziudzia i Dziudzia. I w końcu dziadek zaoponował. Słuchajcie, zostawcie już tą Dziudzię, niech ona ma prawdziwe imię Wandzia. Dziadek był smirno. Słuchaj, jak on tych chłopaków miał tyle, jak on by był taki, o, trzymał ich krótko, surowo. No jak chłopaków było 8. Obiad był 12 godzina i dziadek zasiadał pierwszy. Tam było ze dwie kucharki, a babcia tylko kapelusik na główkę i do Elwirki na Stare Miasto. Sznurowany gorsecik i do Elwirki. <laughs> Bardzo przystojna była zresztą. Blondynka. Tak, oczy takie miała. Ale ja już siwą ją pamiętam. Siwiutka, tylko jej się kręciły włosy. Więc zawsze miała skoczek na tu i włoski. No dziadek czuprynę miał fajną. Czuprynę miał, tak kręciły mu się włosy trochę falowane. To ja pamiętam, ja. Tak dobrze był, wysoki, zgrabny. Marychno tylko było. Strofował ciągle babcię. W każdym razie ona do Elwirki, tylko do siostry. Kapelusik na główkę. A dziadek znowu Dziadek ojca piłował, żeby kupił parcelę i ogródek. I ten ogródek dziadek siedział w ogródku i robił. I kopał, i siał, i tego, i drzewka zakładali. Już od rana biegał tam do tego ogrodu, przynosił te warzywa do domu z taki pełen triumfu. <laughs>
Druga relacja przenosi nas do lat 50., do kamienicy przy Targowej 84.
Był rytuał po obiedzie, prawda, babcia zmywała, dziadek ze ściereczką te naczynia wycierał i to już tak było utarte, prawda.
Tak jak ja ich pamiętam, to zawsze, zawsze się to tak odbywało. Z tym, że pracował tylko dziadek, natomiast babcia zajmowała się najpierw wychowaniem córki, czyli mojej mamy, potem wychowaniem mnie i siostry, bo mama pracowała. Natomiast babcia cały czas prowadziła gospodarstwo domowe.
Swoich dziadków wspomina pan Jacek Natorff, urodzony w 1947 roku.
Dziadek do emerytury w zasadzie pracował po przyjściu z pracy, prawda, miał przygotowany obiad. Potem, tak jak już mówiłem, te zmywanie tych statków to był taki rytuał. No i potem po tym zmywaniu pamiętam, że siadał w fotelu, zapalał papierosa. Papierosy były takie aromatyczne, lubiłem wchodzić do pokoju, jak ten dymek się taki unosił, prawda. Myśmy mieszkali tutaj w tych trzech pokojach, była to rodzina, w zasadzie mieszkały trzy pokolenia, dlatego że mieszkali dziadkowie, mieszkała mama, nie z ojcem, a z mężem i mieszkałem ja z siostrą, także trzy pokolenia to w trzech pokojach wbrew pozorom nie było to za luźno. Dziadkowie mieli ten pokój największy, prawda, i babcia ze strony ojca, czyli matka mojego ojca mieszkała na sąsiedniej klatce przez ścianę mieszkanie. U babci imponujący był stół. Stół chyba na 24 osoby, wielki, potężny, prawda, na którym można było śmiało grać w ping-ponga. Był piękny w tym stołowym pokoju, był piękny żyrandol taki, który można było podnieść do góry albo opuścić na dół z pięknymi kloszami, prawda. Szczególnie fascynowały mnie te obciążniki, odważniki, za pomocą których można było to przesuwać do góry, do dołu. No i u babci tam też było radio takie, gdzie prawda, pamiętam, że jak się gałki przełączało, to się tam kolory tych fal zmieniały, prawda. No jako małemu chłopakowi bardzo się to podobało. No. Atrakcja. Babcia miała słodki sklepik. Sklep miała na Targowej przy Ząbkowskiej, prawda. Ja lubiłem ciastka, lubiłem wodę sodową, saturator był, sok był do oporu i tutaj człowiek nie musiał płacić rachunku i jeszcze parę groszy wyniósł ze sklepu, no to znaczy nie ukradł, a dostał, prawda.
Wszystkim babciom i dziadkom życzymy dużo zdrowia. Namawiam, żeby nagrać choćby na telefon, jak pamiętają Państwo swoich dziadków, i nagranie przesłać do nas, do Muzeum Pragi.
Szukaj nas na muzeumpragi.pl.